Hej, witam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że po raz kolejny na moim kanale. Witam wszystkich nowych widzów bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z dosyć sporą recenzją. Mam nadzieję, że mi to wszystko w miarę sprawnie pójdzie, e, ponieważ jest dużo rzeczy, dużo fajnych produktów, które Wam chcę przedstawić i o których chcę Wam opowiedzieć i o których po prostu chcę, żebyście te produkty poznały. E, I są to produkty z, z firmy Kosmetyki z Ameryki. Ja mam dzisiaj nawet koszulkę I love New York, bo po prostu kochamy New York, kochamy <laughs> Amerykę i kochamy sklep kosmetyki z Ameryki. Tak, tytułem żartu, wstępu zaczynamy. E, odezwał się do mnie e, pan e, z firmy Kosmetyki z Ameryki, czy nie chciałabym przetestować e, produktów e, dostępnych u nich w sklepie, bo to jest to sklep internetowy. E, dogadaliśmy się, zgodziłam się na to. Także o tym Was informuję, żeby tutaj nie było żadnych niedomówień, bo tych produktów nie kupiłam sama. E, natomiast e, nie wpłynęło to na moją opinię e, i powiem Wam szczerze, że kilka kosmetyków mnie naprawdę bardzo zaskoczyło. Ale chciałabym zacząć od tego, co myślę, że jest najważniejsze, ponieważ e, kiedy e, mówimy o sklepie internetowym, kiedy mówimy o drogerii internetowej, to myślę, że najważniejsze w takiej recenzji jest to, jak ten sklep działa, jak on, jaki jest z nim kontakt i tak dalej, niż to, jakie są tam kosmetyki, tak? Ponieważ te kosmetyki są sprowadzane z zagranicy, dlatego to wpływa na ich cenę i to, że te ceny są konkurencyjne i naprawdę niskie. No natomiast sam sklep nie odpowiada na to, czy, spodob- czy będziemy zadowoleni z, z produktu L'Oreala czy Bourjois. Natomiast myślę, że warto ten sklep po prostu ocenić, jak on, jak on pracuje. Przede wszystkim ogromny plus za naklejkę <laughs> bezpieczeństwa. Jak wiecie, ja do takich ym, zakupów internetowych jestem sceptycznie nastawiona. E, często się stresuję, boję, że coś nie dojdzie, że coś mi ukradną. Ja mam zawsze czarne myśli, czarne scenariusze. A na przesyłce czekała na mnie taka oto naklejka. Jedną, tam ich było kilka, jedną sobie zachowałam, żeby Wam pokazać. I tutaj mamy zaznaczone, że jeśli naklejka będzie naruszona, to odbieramy przesyłkę na własną odpowiedzialność, ale kiedy ta naklejka jest naruszona, to po prostu wiemy, że coś jest nie tak i tej paczki nie przyjmujemy i, i już później wyjaśniamy sprawę. Także za to ogromny plus. E, ze sklepem jest e, naprawdę świetny kontakt, można wszystko dopytać drogą mailową. E, no i przesyłka przyszła następnego dnia. Jak tylko dostałam informację, że ona już wyszła, to następnego dnia była u mnie w domu. Także całą taką działalność sklepu oceniam na naprawdę duży plus. No i przechodzimy do produktów. E, mogłam sobie wybrać, co chcę przetestować. E, natomiast e, pan ze sklepu zaproponował mi, czy nie chciałabym przetestować maseczek. I, i, i dostałam maseczki, do których byłam, powiem Wam szczerze, sceptycznie nastawiona, bo sobie myślałam, hmm, maseczki, no wiecie, maseczkę sobie można kupić w Rossmannie za pięć sześć złotych i po prostu ją nałożyć i tyle. Natomiast te maseczki naprawdę bardzo mnie zaskoczyły. To są maseczki e, rosyjskie. E, I to jest e, firma, ja Wam pokażę na dwóch opakowaniach. Na jednym ma takie logo, nazywa się Dizao, natomiast już na drugiej ma dokładnie takie same logo, jednak z nazwą Dailisi. Tak mi się wydaje, że to się wymawia. Więc po prostu podejrzewam, że, że ta firma sobie zmieniła nazwę i że to jest jeden ten sam producent. To są maseczki mm, producenta, który jest wiodącym, bardzo cenionym producentem, z tego co znalazłam w internecie, zrobiłam mały research, na rynku wschodnim. E, I bardzo zaskoczyły mnie składy tych produktów. E, Pierwszy produkt to są e, płatki pod oczy. Tak one wyglądały. To są takie flizelinowe płatki, które sobie po prostu nakładamy na okolice pod oczami i one były nasączone. E, I to jest dwuetapowa maseczka i taka maseczka kosztuje, słuchajcie, dwa złote. Pierwszym krokiem mamy właśnie te płatki, które sobie pod oko nakładamy. I one nam odbudowują włókna kolagenowe, zapobiegają powstawaniu zmarszczek, spłucają istniejące już zmarszczki, nawilżają. Bo tutaj sobie wypisałam najważniejsze rzeczy. I składy są fenomenalne, bo w składzie rzadko gdzie są jakieś niefajne rzeczy. Tutaj na przykład z takich ciekawszych rzeczy jest wyciąg z łożyska owcy, wyciąg z żeńszenia, wyciąg z jedwabiu, witamina E, sproszkowane perły. I powiem Wam, że jest naprawdę ogromna przyjemność używania takiego produktu. Minusem jedynym, jaki, jaki jest, znaczy może być dla jednych minusem, dla, dla niektórych plusem, to jest zapach w ogóle wszystkich tych maseczek. Mi się to kojarzy z zapachem mojego dziadka. Mój dziadek musiał używać takiego zapachu, więc nie dla wszystkich się sprawdzi. Natomiast te płatki nałożone pod oczy mm, chłodzą nam okolice pod oczami. Jeżeli macie problemy z zaczerwienieniami, z opuchlizną, z podkrążonymi oczami, to dla Was będzie to niesamowita ulga i po prostu naprawdę, naprawdę warto sobie tego spróbować, szczególnie latem. I drugim krokiem w takiej maseczce to jest serum. Tutaj mamy porcję serum. Jest to serum ceramidowe, które zapewnia nam barierę ochronną, utrzymuje wilgoć, nawilża, zapobiega starzeniu się. No i właśnie w składzie są ceramidy, witamina C, witamina B pięć, czyli pantenol, yy, również złoto. Yy, Także ten skład jest naprawdę ciekawy i tutaj yy, kwas hialuronowy. I tutaj nie ma, nie ma żadnych, yy, żadnych jakichś tam niefajnych, yy, niefajnych składników. Yy, I yy, kolejnymi z takich nakładanych na, na twarz to jest mój hicior i mój ulubieniec. Jest to maska e, do twarzy i szyi, która wygląda, słuchajcie, w taki sposób.
W ten sposób ją nakładamy. Wyglądamy trochę jak z Milczenia owiec. Wtedy. Tak ją nakładamy, tutaj ją nakładamy sobie na szyję. I z taką maską, e, leżymy sobie piętnaście minut. E, I to jest maska, która nam również odbudowuje, nawilża, łagodzi, e, podrażnienia, zwalcza wolne rodniki. I też ma wyciąg z łożyska owcy, aloes, kolagen, kwas hialuronowy, witaminę A, C, E. A drugim krokiem jest serum. E, drugim krokiem jest serum, które odbudowuje, nawilża, zapobiega starzeniu się. E, to jest bardzo podobny, e, skład jak te płatki pod oczy, e, bo zawiera ceramidy, złoto, kolagen, kwas hialuronowy, witaminę C, B pięć i olejek z dzikiej róży. E, zapach jest podobny. E, trzeba, e, na, na te teraz takie miesiące wiosenno-letnie te maski będą fenomenalne. E, ja, e, część z nich, e, używałam ostatnio, część z nich używałam już, e, tydzień, dwa tygodnie temu i jeszcze jak było troszeczkę chłodniej, to, to rzeczywiście <laughs> robiło się zimno, ale na takie okresy letnie, e, żeby ł-, złagodzić twarz, szyję, żeby po prostu skóra mogła wypocząć, naprawdę to jest fajna sprawa, a przy tym, y, skóra jest tak nawilżona i tak gładka, że chcecie się tylko oglądać w lusterku i podziwiać ten efekt. Y, jestem w szoku, że taka większa maseczka ta, ta na twarzy kosztuje trzy złote. I jestem w szoku, że za tak niskie pieniądze, za trzy złote, y, maska potrafi <laughs> działać takie cuda i jej się tak przyjemnie używa. Mm, i myślę, że, że naprawdę fajnie jest złożyć sobie jakieś zamówienie z mamą, koleżanką, e, i, i zamówić trochę tych maseczek, żeby też koszty przesyłki nam, nam fajnie wyszły, mm, niż kupować po prostu jakieś takie zwykłe maseczki w Rossmannie czy w Superfarmie i, i wydać na nie więcej pieniędzy, a nie mieć takiego efektu wow. E, kolejny z tych takich maseczek to jest, słuchajcie, maska do stóp. E, tą <laughs> robiłam jako pierwszą. Mamy w zestawie takie skarpeciochy. One są dosyć duże, yy, i, i to jest fajne, bo, yy, no bo każdy ma różny, różny rozmiar stopy. Możecie też, yy, opatulić swojego faceta, więc ja tutaj sobie tam napięcie trochę to tak wiecie, pochowałam, żeby mi całą, yy, stopę, yy, otulało. Yy, i to jest, ym, również dwu, dwuetapowa maseczka i też kosztuje trzy złote. Jako pierwszy krok mamy peeling. Mamy porcję peelingu, który złuszcza, mm, naskórek, zmiękcza go, regeneruje i również nawilża. E, go wmasowujemy w stopy, y, zostawiamy chyba na pięć minut, z tego co pamiętam, e, i zmywamy. I on zawiera, słuchajcie, olej z rekina, mentol, lawendę, witaminę C, witaminę E. E, więc ma też takie działanie antybakteryjno, y, odkażające i tak dalej. Na pewno to jest świetna sprawa dla osób, które dużo w ciągu dnia stoją bądź chodzą, tak? Dla osób, nie wiem, dla kelnerek, dla, dla sprzedawców, którzy mają po prostu stojącą pracę. I myślę, że to jest genialne ukojenie, bo to, jak stopy się fajnie czują, to, to naprawdę jest wow. No bo właśnie później po tym peelingu nakładamy sobie te skarpetki z maską, one ma nam nawilżać, łagodzić podrażnienia, zaczerwienienie, opuchliznę. W składzie jest aloes, arnika, olejek jojoba, wąkrotka azjatycka i kwas mlekowy. I szczególnie ten wyciąg z arniki jest świetny dla zmęczonych, dla zmęczonych stóp i fajnie sobie takie skarpetki założyć. I ostatnią maseczką też za trzy złote to była maseczka do dłoni. I tutaj mamy takie jednopalczaste rękawiczki, też dosyć duże. Tak to wygląda, jak rękawica kuchenna. I one mają nam zapewnić sprężystość, elastyczność, opóźniać zmarszczki, regenerować skórę. Zawierają wyciąg z łożyska owcy, kwas foliowy, kolagen, proteiny złota, proteiny jedwabiu, sproszkowane perły. I drugim krokiem jest serum, które nakładamy na skórę, które nam odbudowuje skórę w sposób maksymalny nawilża, zapobiega starzeniu się, zawiera ceramidy, złoto, kwas hialuronowy, witaminy C, B pięć, witaminę E. I jeżeli miałabym powiedzieć, jak oceniam te, te wszystkie maseczki, to plusem jest to ta forma aplikacji. To jest na pewno ciekawe, to jest fajne, żeby komuś sprezentować, żeby ktoś po prostu no, mógł w taki sposób inny, inny niż zwykle się zrelaksować, zakładając taką rękawicę czy taką maskę, bo to jest po prostu ciekawe, to jest taką odskocznią od takich typowych maseczek nakładanych w formie kremu, tak, na twarz czy na dłonie. Ogromnym plusem jest to, że, że te maseczki mają, mają takie działanie chłodząco-kojące, ponieważ teraz w tych okresach wiosenno-letnich to myślę, że będzie szczególnie fajne, żeby to poużywać. I jestem w szoku, jeżeli chodzi o składy, że te składy są tak ciekawe. Jeżeli tam się w tych składach znajdowały jakieś takie, um, jakieś produkty, znaczy jakieś składniki um, chemiczne, to raczej były to takie produkty, które, e, które odpowiedzialne są za konsystencję, konsystencję kosmetyku. E, W niektórych były gdzieś tam na końcu parabeny, ale myślę, że na jak, jeżeli chodzi o produkt, który nakładamy raz na jakiś czas na piętnaście minut, to te parabeny nam na pewno nie zaszkodzą i nie zapchają naszej buzi. Jeżeli chodzi o minusy, bo kilka jest minusów tych maseczek, to jest, to jest i plus, i minus. One są tak mocno nasączone, że aż ociekają, kiedy wyciągacie je z opakowania. I, i te porcje tutaj, jeżeli mamy te serum, które później nakładamy, to jest tego tak dużo, że, mm, że to nie ma możliwości się wchłonąć. Jak ja nakładam serum na dłonie, to nakładam je również na całą, na całe ręce, na, na ramiona.
E, serum, które miało być na twarz, nałożyłam na szyję, dekolt i biust, bo to były naprawdę bardzo, bardzo duże dawki, co jest i plusem, i minusem. Fajnie, że nie oszczędzają i że po prostu nam tam, e, wkładają tego sporo. I myślę, że to jest fenomenalna sprawa, bo te, te składy są naprawdę bardzo, bardzo ciekawe i wszystkie te maseczki są mocno nawilżające, więc to jest świetna sprawa, żeby po prostu zafundować, e, mamie, cioci czy babci, e, taki, taki relaks nawilżająco-kojący. E, no i ten zapach taki troszeczkę, taki troszeczkę, ym, babciny, bym powiedziała, ale też dosyć ciekawy, nie był na pewno jakiś tam bardzo drażniący. Także <laughs> dużo się nagadałam przez trzynaście minut, ale słuchajcie, jestem zaskoczona tym, że maseczki za dwa trzy złote działają takie cuda i są tak fajne. I to był produkt, któ-, do którego najbardziej sceptycznie z tych wszystkich podchodziłam, a najbardziej się z niego cieszę i jestem najbardziej zadowolona i bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. E, to może tak jeszcze pociągnę, mm, pielęgnację. Mam tutaj, słuchajcie, olejek. To jest, y, olejek ze słodkich migdałów. E, to jest olejek, który ma pięćdziesiąt mililitrów. Ja niestety, ym, teraz chciałam sobie sprawdzić cenę na stronie internetowej, żeby Wam powiedzieć, ale w tym momencie nie widziałam go tam, ale nie wiem, czy, czy ja źle patrzyłam. W każdym razie mi się wydaje, że taka buteleczka kosztuje około dziesięć złotych. To jest szklana butelka. Y, on jest produkowany w Hiszpanii. Jest, y, rafinowany do każdego typu cery, nawilża bez uczucia ciężkości, szybko się wchłania, ma bardzo intensywne właściwości wygładzające, zapobiega, likwiduje rozstępy i polecany do pielęgnacji skóry dziecka. Mm, ten olejek to jest teraz moim ulubionym olejkiem i chyba przebija olejek arganowy. Tak wygląda, y, buteleczka. Chyba już przebija, y, miłość moja do olejku ze słodkich migdałów, tą miłość do olejku arganowego, ponieważ jest to olejek, który... Coś mi wiercą za oknem. Jest to olejek, który fenomenalnie szybko się wchłania, e, a przy tym jest na tyle wydajny i na tyle taki bogaty w swojej konsystencji, że wystarczy naprawdę odrobina, żeby nałożyć go na ciało czy na włosy. Dlatego jak widzicie, <laughs> zużycie może tutaj nie jest duże, natomiast ja naprawdę używam go po każdej kąpieli. Mm, smarowuję sobie w szyję, w dekolt, w biust. E, używam go na, na włosy, ale to wystarczy mm, pół łyżeczki, y, żeby nałożyć taki produkt na włosy, żeby nie przesadzić z olejkami. Y, jest świetny, y, świetnie, że jest szklana, szklane opakowanie, bo jednak olejki powinny być w szklanych opakowaniach, nie w plastikowych. No ta, ta butelka mogła być zaciemniona, żeby te, te takie wartości odżywcze olejków sobie tam nie wyparowywały w cudzysłowie. E, natomiast tak, natomiast olejek jest bardzo ciekawy i jeżeli, jeżeli polujecie na jakieś olejki, to tam są również olejek z bawełny, e, arganowy chyba, no jest kilka tych rodzajów olejków, e, w, w ciekawych cenach.
E, następna sprawa, jeżeli chodzi o pielęgnację, to jest też mój hit numer, <laughs> numer jeden chyba. Chyba yy, na równi zakochałam się w tym produkcie, tak samo jak w tych maseczkach. Yy, I on będzie dla Was do, do wygrania. I, i nie tylko to, więc zapraszam zaraz yy, na, na koniec filmu. Yy, słuchajcie, to jest czarne mydło. Nazywa się ono yy, Savon Noir. To jest czarne mydło, które produkowane jest w Maroko. Yy, to jest mydło, które jest, oczywiście no, mam notatki, mam te same notatki dzisiaj. sto procent naturalne, z oliwy z oliwek. E, Taka sto mililitrowa pojemność kosztuje trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc myślę, że naprawdę cena jest fajna. E, I to jest mydełko, które oczyszcza nam buzię z toksyn e, i z zanieczyszczeń. Wygląda dosyć interesująco. To jest taka dziwna konsystencja, taka... E, nie wiem, czy to widzicie. Taka ciągnąca się lepka, trochę jak taki jakiś gęsty miód. Pachnie po prostu oliwą z oliwek, taki orzechowo-korzenno-oliwkowy zapach, tak bym powiedziała. Jak się tego używa? Przede wszystkim używamy go, nie wkładamy tutaj mokrej łapki, nie wkładamy tej mokrej ręki, żeby sobie tych, ten produkt się tam nie, nie utleniał, nie wiem jak to nazwać. W każdym razie u-, uszczykujemy sobie suchą dłonią kawałek tego mydełka i naprawdę niewielka ilość wystarczy, tutaj nie przesadzajcie. E, n-, później nawilżamy sobie delikatnie dłonie, do kilka kropel, namydlamy i myjemy buzię. E, I możemy używać tego po prostu jako żelu do mycia twarzy, a możemy tą piankę taką delikatną, bo to się m-, delikatnie mydli jak po prostu takie mydło w kostce. E, I tą piankę delikatną możemy pozostawić na pięć minut na buzi i potraktować ją jako peeling enzymatyczny. E, to przed czym trzeba na pewno przestrzec, to żeby Wam się to absolutnie nie dostało do oczu, ponieważ to mm, niestety bardzo podrażnia oczy. E, I żeby nie używać tego więcej niż trzy razy w tygodniu, ponieważ, y, wysuszy Wam buzię. Natomiast, y, buzia jest, y, potem bardzo wygładzona, mi się zmniejszyły zaskórniki od tego produktu. E, fajnie oczyszczona, troszeczkę ściągnięta, no ale to jednak pamiętajmy, że to jest mydło, więc potem należy po prostu buzię nawilżyć. Mm, ale to jest bardzo ciekawy produkt, taka ciekawostka, nowość, e, też takie czarne mydło w takiej formie, w takiej konsystencji. E, i, i naprawdę bardzo fajne, e, bardzo fajna alternatywa dla, dla mycia buzi, dla takich chemicznych żeli z, z S L S-ami. Dobra, bardzo długo trwa ten film, więc ja przyspieszę. <laughs> Lakier do paznokci. To jest lakier do paznokci z L'Oreala. To jest seria Resist and Shine Titanium.
który ma nam utrzymywać się siedem dni na paznokciach. I jak widzicie, tutaj fajnie widać ten kolor. On jest y, ciemny, niemal czarny, ale czasami w świetle wygląda na taki czekoladowy brąz z takimi złotymi drobinkami. E, bardzo <laughs> fajne jest opakowanie, ponieważ tutaj sobie to ściągamy i dopiero mamy zakrętkę. E, to jest kolor w numerze siedemset trzydzieści pięć. E, na początku nie byłam zadowolona z tego lakieru, ponieważ nałożyłam go, on się po pierwszym dniu starł na końcówkach. Natomiast znalazłam na niego sposób. Kiedy malowałam sobie paznokcie, to tutaj jak widzicie, o, tak ten brzeg po prostu też przejechałam paznokcia lakierem i w tym sposobie, tym, przy tym, przy takiej aplikacji wytrzymał mi na paznokciach pięć dni. Może to nie jest siedem, tak jak ten producent obiecuje, natomiast na moich paznokciach pięć dni lakier to jest mistrzostwo świata, więc jestem bardzo zadowolona. I to, co jest fajnego, to tutaj <clears throat> ten pędzelek jest taki dosyć, ma dosyć długie włosie i ta szyjka butelki od, od tego lakieru jest dosyć długa. Przez to, kiedy sobie wyciągamy ją i ten pędzelek o tą szyjkę wycieramy, to mamy idealną dawkę produktu, na pewno nie jest za dużo na pędzelku i to się tak bardzo fajnie zamyka, zaklikuje. Bardzo ciekawe. I ten lakier kosztuje, słuchajcie, jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Lakier L'Oreala za dwanaście złotych to jest naprawdę wow i bardzo, bardzo fajna cena. No i co? I ostatnia rzecz taka mniej więcej z pielęgnacji. To jest suchy szampon z Batiste. Ja bardzo chciałam te suche szampony przetestować. To jest Batiste, ponieważ bardzo dużo się o nich dobrego mówi. Ja mam wersję Spicy and Sensual Diva, taką fioletową. Piękny zapach, nie umiem go opisać niestety, nie, nie wiem jak go nazwać, jest po prostu, on jest pięknym zapachem. To jest dwieście mililitrów i, i na tej stronie ten szampon kosztuje czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Mm, I jak wiecie, ja nie jestem fanką suchych szamponów, ja uważam, że lepiej włosy umyć. I, i nie uważam, że jest to coś niezbędnego i potrzebnego. Ja mam też taki problem, że ja absolutnie nie umiem takich produktów wyczesać z włosów i na moich ciemnych, niemalże czarnych włosach, no bo taki mam naturalny kolor. Te szampony, mimo moich wszystkich prób wytrzepania ręcznikiem, wyczesania, zdmuchania tego suszarką, po prostu widać ten szampon na włosach. Natomiast próbowała go moja siostra, która ma jaśniejsze włosy ode mnie i mi samej efekt na włosach mojej siostry się podobał. Włosy były e, delikatnie odświeżone, może nie na tyle, żeby nagle rozpuścić włosy i, i udawać, że ma się świeżą fryzurę. Natomiast włosy były e, takie fajnie odświeżone na tyle, że można było spokojnie zrobić sobie jakąś tam kitkę e, i, i mieć taką, takie poczucie, że włosy są odświeżone i, i dobrze wyglądają. Uniesione u nasady, pięknie pachnące. Także ja ten produkt oddam siostrze i na pewno polecam Wam te produkty dla osób, które mają E, włosy blond, ciemny blond, e, jakieś tam średnie brązy, tak, dla takich mocno brązowych, czarnych to jednak nie. Przyspieszam, żeby dużo nie mówić. E, słuchajcie, róż do policzków, Bourjois. E, ten y, róż kosztuje na tamtej stronie internetowej, na stronie Kosmetyki z Ameryki dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jak na cenę y, różu z Bourjois, y, za który musimy w Superfarmie zapłacić mm, o wiele większe pieniądze, to jest naprawdę bardzo, bardzo fajna cena. E, tak wygląda kolor, który wybrałam. To jest taki e, różowo-brzoskwiniowy e, kolorek. Tak on wygląda. E, I tutaj mamy w zestawie dołączony jeszcze taki pędzelek. On nie jest za dobry, no ale jest. Mamy lustereczko. To jest kolor szesnaście Rose Cap de Fondre. Love and Struck Rose. Nie wiem, która to jest nazwa. Róż jest piękny i róż polecam osobom, które nie mają doświadczenia z różami i które boją się z różem przesadzić, ponieważ ym, ten róż jest fajnie napigmentowany, ale nie na tyle, żeby sobie zrobić plamę i zrobić sobie krzywdę. E, Przy tym nie ma parabenów, jest wypiekany na bardzo długo starczy, więc jest bardzo wydajny. E, I, no i róż z Bourjois to jest taki trochę już klasyk, one od lat są, są wymieniane jako fajne róże, bardzo dobrze się nosi. Oczywiście po kilku godzinach się ściera, ale nieźle się utrzymuje. E, I ostatnia sprawa to, to jest palet, to są palety ze Sleeka. Jedna kosztuje trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, ale ten film już trwa dwadzieścia trzy minuty, więc Wam pokażę jedną, bo na pewno dobrze znacie te palety, bo wybrałam sobie e, takie e, klasyczne, które na pewno dobrze znacie. Tu mam akurat Oh So Special e, i mam jeszcze Au Naturel. E, to są takie e, odcienie neutralne z odrobiną e, różów i, i fioletów. E, piękna paleta. Ta Au Naturel jest taka beżowo-brązowa. Jedyne co, co może Was zdziwić, pomimo tego, że ja oglądałam <laughs> bardzo dużo recenzji na YouTubie tych palet mm, i, i wydawało mi się, że je znam fenomenalnie, to zdziwił mnie rozmiar tej palety. Wydaje mi się, wydawało mi się na ekranie komputera, że są większe, natomiast one nie są wcale takie duże, yy, ale to są fajne cienie, one były stworzone z myślą yy, z firma Sleek o osobach czarnoskórych, więc ten pigment jest rewelacyjny. To są y, produkty mineralne, mm, także naprawdę Wam polecam. Y, no i słuchajcie, ja już dwadzieścia pięć minut to trwa, więc naprawdę przyspieszam. Jest dla Was konkurs do wygrania. E, warunki są takie. Polubienie y, fanpage'a Kosmetyki z Ameryki. Zostawię Wam link na dole. E, jeżeli ktoś nie ma Facebooka, załóżcie, żeby móc wziąć udział w konkursie i nie narzekamy. Jest ok, uśmiechamy się i bierzemy udział w konkursie. E, I piszecie mi na dole, jaki kosmetyk ze strony Kosmetyki z Ameryki chciałybyście przetestować. To nie musi być to, co jest do wygrania, może być cokolwiek, co Wam przyjdzie do głowy, po prostu przejrzyjcie stronę i napiszcie, co najbardziej byście chciały stamtąd przetestować. Konkurs trwa od dzisiaj, od dwudziestego trzeciego kwietnia, od wtorku do następnego wtorku.
Czyli to będzie trzydziestego kwietnia. E, czyli macie tydzień, e, musicie polubić fanpage Kosmetyki z Ameryki i zostawić komentarz, jaki produkt ze strony Kosmetyki z Ameryki chciałybyście, e, chciałybyście przetestować. Oczywiście fajnie by było, jakbyście byli moim subskrybentem i lubili na fejsie Kajmanową, no ale... <laughs> I musicie mieć osiemnaście lat, a jeżeli nie, to poinformujcie rodziców, że w razie czego, jak się Wam poszczęści i to, to Was wybierzemy e, e, jako zwycięzcę, to podacie nam swój adres. I wygrają trzy osoby. Jedna z Was wygra e, suchy szampon z firmy Batiste w zapachu do wyboru. E, druga osoba wygra czarne mydło. Naprawdę polecam. Bardzo się cieszę, że któraś z Was będzie mogła je przetestować. I trzecia osoba wygra mm, trzecia osoba wygra róż y, Bourjois. Też będziecie mogły sobie wybrać kolor. Wszystkie zasady będą wypisane na dole. Y, wszystkie ważne linki, ważne informacje, tam tego szukajcie. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. E, możecie też mi dać znać, czy miałyście kontakt z firmą Kosmetyki z Ameryki, czy coś stamtąd zamawiałyście. Jestem bardzo zadowolona i ceny mają o połowę niższe niż u nas w sklepach. E, także warto się zebrać z, z koleżankami e, i zrobić duże zamówienie zbiorcze i cieszyć się fajnymi kosmetykami. Dzięki za oglądanie. Przepraszam, że taki długi film, ale nie dało się inaczej. E, I do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!